Gość dnia.
Edyta Szewczyk, witam Państwa w środowej audycji Goście Dnia, a dzisiaj ze mną jest w studio młodszy brygadier Grzegorz Pawlicki, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Podsumujmy wakacje, które już mają się ku końcowi. Czy te wakacje obfitowały w takie no, niekorzystne, nieszczęśliwe zdarzenia? Pożary, utonięcia, wypadki drogowe.
No, te wakacje należały do wyjątkowo spokojnych. No one się jeszcze nie skończyły, co prawda, ale pierwsze podsumowania możemy już robić. I to naprawdę były wakacje mniej obfitujące w pożary, mniej obfitujące może w wypadki. Nie zawsze jest to zasługą może ludzi i roztropności, tak.
Roztropności,
Bardzo <laughs> często wpływ na to ma po prostu aura i pogoda. Od początku tego roku bieżącego mieliśmy już 834 interwencje, czyli takie przypadki, w których konieczna była nasza pomoc, przy czym to było 177 pożarów i 634 tak zwane, my to nazywamy miejscowe zagrożenia, czyli wszystkie inne zdarzenia wymagające interwencji Straży Pożarnej i jakiegoś rodzaju pomocy, a które nie są pożarami. Ale tutaj bardzo dużą i złą robotę zrobiły nam, tu jak wszyscy pewnie pamiętają, przechodziły w czerwcu, ale również jeszcze i w lipcu.
nawałnice, wichury.
Tak, właśnie te nawałnice, wichury, wyłamane drzewa, troszeczkę dachów zerwanych, drogi blokowane. Bardzo dużo było tych zdarzeń. Natomiast no, człowiek nie ma na to wpływu niestety, ale te, gdzie my mamy wpływ jako mieszkańcy miasta czy powiatu, no tych zdarzeń nie było tak dużo, bo na te 834, jeśli odejmiemy te związane z nawałnicami i z tymi wiatrami, burzami, no to nam się ta liczba zmniejsza zdecydowanie. Natomiast w ciągu samych wakacji, czyli no powiedzmy od 1 lipca do dnia dzisiejszego, czyli do 16 sierpnia, mieliśmy takich zdarzeń, w których musieliśmy brać udział i udzielić pomocy, mieliśmy 189. To nie jest dużo jak na wakacje.
17 dzisiaj sierpień, tak tylko, tak, dla uszczegółowienia.
17? Oj, to przepraszam. A statystyki sobie robiłem na dzień wczorajszy. Rzeczywiście, jest dzisiaj 17, więc to do wczoraj w takim razie te 189 zdarzeń i tylko w tym 17 pożarów. Tylko 17 pożarów, więc niewiele. No ale w lato, no cóż, w tym okresie wakacyjnym, letnim, pokrywa się ten okres wakacyjny z okresem i z czasem, i z porą żniw, no ale przecież widzimy właśnie, co jest za oknem, jaka jest pogoda i zgadza się.
Zboża stoją w polu.
I to jest właśnie to. I zboża stoją w polu, niewielki procent jakiś jest tam zebrany tych zbóż, nie było nasilenia tych prac, w związku z tym nie było z tym związanych pożarów, bo były praktycznie tylko dwa na terenie powiatu ciechanowskiego. Zapalił nam się kombajn i prasa taka do zbierania słomy. To jedyne dwa pożary, których związek jest bezpośredni ze żniwami i to jest wszystko.
Ale zgodnie z prognozami afrykańskie upały do nas nadciągają. Już od jutra ma być słońce.
No właśnie.
W piątek, w sobotę temperatura ma oscylować koło 30 stopni, więc trzymamy kciuki, żeby te żniwa udało się dokończyć, żeby to zboże zdążyło troszkę przeschnąć.
Tak, przeschnąć. Natomiast spodziewamy się w związku z tym, że tak jak pani redaktor powiedziała, że to wszystko stoi to na polach, więc spodziewamy się no, tego, że rolnicy będą chcieli bardzo szybko, bo to już jest najwyższa pora, już w zasadzie jest nawet w niektórych przypadkach ponoć za późno, jak to mówią, poprzerastało i także będą te prace bardzo nasilone i będą się wszyscy starali to zboże zebrać. No i to jest właśnie ten czas i ten okres, taki ten pośpiech.
Pośpiech.
No spodziewamy się, że będziemy tu mieli interwencję, niestety. Że to będą pożary i maszyn rolniczych, to mogą być pożary zboża na pniu nawet, to mogą być ścierniska, słoma. No, po prostu życie uczy i statystyka wieloletnia, że tego się nie daje uniknąć mimo wysiłków. No a szczególnie teraz, jeśli będzie właśnie ten nasilony taki okres, ten żniwny, no, w krótkim czasie trzeba będzie po prostu to wszystkie prace wykonać.
Powiedział pan o 177, jeżeli mnie pamięć nie myli, pożarach. Jakie to były głównie pożary? Co było przyczyną? Zaprószenie ognia, czy to wypalanie traw? Co to za pożary?
Wypalania, tak, wśród tych 177 od początku roku, a 17 od 1 lipca, czyli niewiele.
Lipca?
Ale w zasadzie można powiedzieć w ten sposób, że jest naprawdę niewielki odsetek pożarów takich, w których nie można by się było doszukać udziału człowieka jako przyczyny, czy praprzyczyny powstania pożaru. Zawsze człowiek jest tym najsłabszym elementem i tym takim elementem, od którego się to wszystko zaczyna. I to nawet nie chodzi o to, że człowiek zrobi coś świadomie podpali, bo to nie chodzi o podpalenie świadome. To po prostu chodzi o zaniechanie jakiegoś działania. Człowiek po prostu nie robi czegoś, co powinien zrobić i co może później właśnie to zaniechanie może skutkować pożarem lub odwrotnie, możemy sytuację odwrotnie, zrobi coś, czego nie powinien zrobić.
I nie zdaję sobie do końca.
Ale w tych przypadkach co najczęściej było przyczyną powstania pożaru?
Mieliśmy troszkę pożarów traw, ale to nie była taka ilość jak w roku ubiegłym, który był i 2 lata temu, który był rekordowy.
Mhm. Mhm.
Nie było tych pożarów tak dużo, to 50, może nawet niecałe chyba, no 26 chyba. Jakoś tak było tych pożarów, więc niewiele, ale to też, jak pamiętamy, aura nam dopomogła.
Mhm.
Aura, po prostu wtedy, kiedy jeszcze nie było młodych traw, a stare można było wypalić, to padało po prostu. Padało. Albo jak przestało padać, to młode trawy przerosły przez stare i to już się nie chciało tak palić. Więc troszkę pożarów traw. Troszkę mieliśmy pożarów mieszkaniowych. Jakiś telewizor się zapala, takie po prostu losowe przypadki. Telewizor, gdzieś jakaś na kuchni gazowej coś nam się dzieje, prawda? Troszkę pożarów było samochodów, ale też niewiele. Także rozrzut był spory, jeśli chodzi o takie grupy, prawda, gdzie te pożary powstawały.
Mhm.
Nie ma jakiejś prawidłowości, nie można znaleźć jakiejś prawidłowości, że no bo my jako strażacy, czy przynajmniej ja, jeśli się analizuje przyczyny wszelkich zdarzeń, szuka się oczywiście prawidłowości, no bo jeśli się znajdzie jakąś prawidłowość, to jest to wskazówka, że w jakimś obszarze
Mhm. Coś można wyeliminować, coś poprawić.
że coś się dzieje w ogóle w tej kwestii i dlaczego w takim razie, prawda?
Mhm. Mhm.
Trzeba poszukać jakiejś przyczyny.
Ale prawie wszystkie te pożary, które zaistniały do dnia wczorajszego, przez pierwsze tam pół roku, to nie były duże zdarzenia.
Tak. Nie, to nie były duże zdarzenia. To były zdarzenia, 171 to były małe, na te 177.
Mhm.
5 było średnich. Natomiast to ja nie będę tłumaczył, jak my to klasyfikujemy, bo to może nie o to chodzi. Natomiast to, że jakiś pożar był średni, to wcale nie oznacza, że on w naszej klasyfikacji jest średni, bo przyjmujemy pewne schematy, prawda, i miary powierzchni, użytych sił. To wcale nie oznacza, że to było coś bardzo groźnego.
Mhm, mhm, mhm.
No po prostu mogło mieć większą powierzchnię, kubaturę i to tylko tyle. To nie oznacza, że coś było bardzo groźnego, że ktoś tam zginął i czy wielka krzywda się komuś stała. No nie mieliśmy takich spektakularnych tych pożarów, na szczęście.
Mhm. I oby taka tendencja utrzymała się do końca roku.
I oby taka tendencja się utrzymała do końca, no właśnie, no to te żniwa, no spodziewamy się jednak, że żniwa, no i jednak kiedyś przyjdzie ta susza, czy powiedzmy ta mniejsza ilość opadów, no i jeszcze no ta jesień i późne lato, grzyby, grzybobrania jakieś tam, prawda. W tej chwili Jeszcze przepraszam, dopowiem coś jeszcze. A propos tych wszystkich zdarzeń, w tym roku nie mieliśmy w ogóle zdarzeń związanych z ratownictwem wodnym, my jako strażacy.
Właśnie chciałam zapytać o utonięcia, bo wakacje to czas, który sprzyja wypoczynkowi nad wodą. Mamy kilka kąpielisk w powiecie ciechanowskim. Legalne chyba 2 lub 3. Sporo takich nielegalnych. Czy dochodziło w tych miejscach do jakichś zdarzeń? I z tego, co pan powiedział, utonięcia na szczęście żadnego nie było.
Ja nie znam jakichś statystyk co do wypadków nad wodą w ogóle, jako takich. Natomiast, bo być może się takie zdarzyły, natomiast nie były to takie przypadki, gdzie jest wymagana interwencja Straży Pożarnej.
Mhm. I użycia sprzętu specjalistycznego.
Interwencja Straży Pożarnej i użycia naszego sprzętu, tak, sprzętu i przede wszystkim grupy wodnonurkowej, którą mamy.
Mhm.
No, niestety nasza grupa wodnonurkowa, czy w ogóle grupa wodnonurkowa strażaków jest używana no, najczęściej do poszukiwań podwodnych, a więc no, skutki są, mówiąc krótko, szukamy osoby, która utonęła.
Szukacie ciała.
Szukamy, no nie chciałem tego słowa, po prostu to trudno już w tym momencie nazwać to ratownictwem jakimś, prawda?
Mhm.
Natomiast jeszcze tak nieodległej przeszłości i historii, jak ja to pamiętam, było dużo takich przypadków, że znaczy w ogóle były takie przypadki, nie to, że dużo, po prostu były takie przypadki, że ktoś utonął, jakaś osoba utonęła i rodzina zostawała po prostu z tym problemem sama. I nie było służby, która miałaby przypisane w jakikolwiek sposób zadanie odszukania takiej osoby. Wiem, że to były często ponad siły i możliwości finansowe rodziny, bo to był jedynym sposobem, mówiąc krótko, było wynajęcie zawodowego lub zawodowych nurków, którzy nie robili tego altruistycznie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No po prostu to trzeba było za to dużo zapłacić i to był poważny problem dla dużej grupy społeczeństwa.
Na szczęście te przepisy się zmieniły.
Tak. Także mimo, że nie nazywamy, no, nazywa się to akcja ratownicza. Rzeczywiście. Natomiast efekty tych akcji są najczęściej takie, że odnajdujemy, ale niestety osoby, która już nie żyje.
Mhm, mhm, mhm.
Nie było na szczęście, tak.
Utonięć nie było, całe szczęście. Porozmawiajmy o wypadkach drogowych, no bo wakacje też sprzyjają przemieszczaniu się po naszych drogach. Czy tych zdarzeń było więcej, mniej były?
Tu już nie jest tak dobrze, pani redaktor.
Mhm.
Tu już niestety nie jest tak dobrze. Wypadków Ogólna liczba wypadków na pewno jest dużo większa niż to, którą my żeśmy zarejestrowali, bo nie przy każdym wypadku jest potrzebna nasza obecność i pomoc. Także wypadków czy jakichś kolizji było na pewno dużo więcej niż my żeśmy zarejestrowali, ale stosunkowo dużo w tym roku było takich właśnie wypadków i kolizji, gdzie była potrzebna nasza pomoc. To było więcej niż w ubiegłym roku. W ciągu samych tych wakacji od 1 lipca właśnie do dnia wczorajszego to było 26 takich. To jest dużo. To jest dużo i niestety było takich wypadków wcale nie mało również, gdzie no, podróżujący, czy to samochodami, czy jakimiś motornikami, motocyklami ginęli po prostu. Także tego było zdecydowanie więcej, tego rodzaju zdarzeń i to jest troszeczkę niepokojące, bo naprawdę więcej niż w ubiegłym roku i więcej niż we wcześniejszych latach.
Mhm.
Jest to związane, no trudno powiedzieć właśnie, czy to jest z tym przemieszczaniem się takim wakacyjnym, podróżowaniem. Tak sądząc po numerach rejestracyjnych samochodów i po właścicielach, których ustalamy podczas, czy wspólnie z policją podczas takich zdarzeń, to wcale niekoniecznie. To wcale nie dotyczy ludzi, którzy przejeżdżają po prostu przez nasz powiat.
Tylko mieszkańców tego powiatu.
Tak, to są jednak najczęściej mieszkańcy naszego powiatu.
Mhm. Mhm, mhm. A czy były zdarzenia związane z pokąsaniami przez owady? Osy, szerszenie? Wiem, że wiosną był problem, dużo takich zgłoszeń Straż Pożarna otrzymywała z prośbą o pomoc, o usunięcie gniazda.
Było bardzo dużo takich zgłoszeń. Było dużo takich zgłoszeń, ale nie było takich przypadków, kiedy no, zagrożone było życie, czy nawet życie, no to już bardzo poważna sprawa, ale zdrowie nawet. Nie mieliśmy takich przypadków. Odpowiednio wcześniej osoby, które nam zgłaszały, to odpowiednio wcześniej po prostu były te zagrożenia likwidowane. Jechaliśmy i usuwaliśmy takie gniazda. Ten problem będzie się powoli kończył, bo owady te, jak to się tam ładnie mówi, błonkoskrzydłe, do których się zalicza te osy i szerszenie, no i pszczoły oczywiście, no to już ten okres rojenia się powoli się kończy i tutaj ten problem no, będzie zanikał. I ten problem.
Mhm.
Ale to jest coś, co powraca co roku cyklicznie i niestety tak już jest.
Ja bym tutaj chciała przypomnieć naszym słuchaczom, że nie każdy przypadek gniazda os trzeba zgłaszać do Straży Pożarnej, tylko w przypadku, kiedy on rzeczywiście nam zagraża, jest w bliskiej odległości od domu lub nawet na samym domu. Wtedy tak, ale jak on sobie jest gdzieś tam w ziemi, daleko, za siatką ogrodzeniową, no to przecież osy też są pożytecznymi stworzeniami, prawda? Też zapylają kwiaty.
My nie chcemy, właśnie dokładnie to, co pani redaktor powiedziała, to jest jakiś element przyrody. Jeśli on istnieje, on być może dla człowieka jest jakimś czasami zagrożeniem albo wydaje się no, niepotrzebny, ale dla przyrody na pewno jest ważny i po coś jednak istnieje, prawda? Po coś jest potrzebny i my staramy się w takich przypadkach, dokładnie tak jak pani redaktor powiedziała, staramy się tego od tak po prostu bezmyślnie nie zniszczyć, jeśli nie stanowi to zagrożenia.
Mhm. Jak wszyscy wiemy, lato nas w tym roku nie rozpieszcza aurą. Jest deszczowo, jest zimno, ale jest też pozytywny aspekt tej aury. Nie ma zagrożenia pożarowego w lasach, na polach.
Nie ma zagrożenia pożarowego w lasach. Ja tutaj nawet przed przyjściem do studia sobie sprawdziłem taką mapę zagrożenia, która jest robiona dla całej Polski. Robi ją Instytut Leśnictwa taką mapę i w całej właściwie wschodniej, północnej i zachodniej Polsce, bo to jest według nadleśnictw robione,
Mhm. Się stopień wilgotności ściółki leśnej bada.
tak, stopień wilgotności ściółki o godzinie tam 9, o godzinie 13 musi przekroczyć pewne wartości i to przez jakieś kolejne dni też.
Mhm, mhm.
W każdym razie nie ma w ogóle, jest określenie, że w ogóle nie ma takiego zagrożenia w lasach. Jedynie troszkę podwyższony, ale niewiele jest w środkowej Polsce, gdzieś tutaj Wielkopolska i poniżej w stronę Śląska, Opolskiego województwa, o tu w tą stronę, czyli środkowa i troszkę na południe, ale niewiele jest to zagrożenie podwyższone, a cała reszta Polski to jest określona w tej chwili jako bez zagrożenia, co wcale nie oznacza, pani redaktor tutaj wspomniała, że już jakieś afrykańskie upały się zbliżają, to sytuacja jest dynamiczna i może się nam bardzo szybko w sumie zmienić.
Mhm. Mhm. Wraz z afrykańskimi upałami mają nadejść gwałtowne nawałnice i burze nad Polskę. Czy można się w jakiś sposób przygotować do nawałnicy?
No te nawałnice i te gwałtowne zmiany pogody, to one już chyba troszeczkę nas nauczyły, ponieważ od kilku lat już obserwujemy te gwałtowne zmiany pogody i już wiemy, że to jest zasada chyba i prawidłowość nawet taka, że im wyższe różnice temperatur w krótkim czasie, tym możemy się spodziewać bardziej gwałtownych zjawisk atmosferycznych, właśnie burz, gradu, więc do tego już się chyba zaczynamy powoli przyzwyczajać. Wydawać by się mogło, że taka burza, która przychodzi, już wreszcie wszystkie te drzewa nam wyłamała. Te, które były słabsze, czy gałęzie. Okazuje się, że nie, że każda burza gwałtowna, która przychodzi, ona czyni nowe szkody. Ona wyłamuje drzewa, ona jakąś infrastrukturę nam uszkadza, jakieś reklamy, prawda, uszkadza dachy, Także musimy być na to przygotowani. Musimy szczelnie mieć pozamykane okna w czasie takiej burzy. Musimy mieć uprzątnięte meble.
No właśnie, trzeba schować z podwórka, z tarasu, wszystko co się da.
Tak. Wszystko to, co może fruwać.
Mhm.
Wszystko, co może fruwać, bo to parasole, meble, grille, donice, czy doniczki lżejsze.
Parasole, meble ogrodowe.
No wszystko to, co może być porwane przez wiatr i uczynić jakieś szkody, bo są znane przypadki nawet z powiatu ciechanowskiego, gdzie były dość poważne szkody wyrządzone przez takie fruwające meble.
Mhm.
Samochody zostały poniszczone, pouszkadzane. Także musimy o tym pamiętać, żeby komuś nie zrobić krzywdy, no po prostu. No możemy się tych burz jeszcze spodziewać właśnie.
Jeszcze 2 tygodnie wakacji przed nami. Przypomnijmy na koniec audycji te podstawowe zasady bezpieczeństwa. Co robić, żeby uniknąć jakichś nieprzyjemnych, nieszczęśliwych skutków naszej niefrasobliwości.
Pani redaktor, takich zasad
To jest na całą audycję.
jest na całą audycję, bo w zależności od tego, do jakiej grupy, że tak byśmy zagrożeń mieli to przyłożyć, to jest ich mnóstwo.
Ale jakbyśmy tak mieli zreasumować, pośpiech i alkohol to są
Pośpiech i alkohol to oczywiście dwie wykluczające.
dwie główne przyczyny nieszczęśliwych zdarzeń w wakacje.
Tak, nieszczęśliwych zdarzeń. Ja to może zabrzmi troszkę, no bo w sumie jestem strażakiem zawodowym, może to troszkę zabrzmi dziwnie, ale ja ze swoich wieloletnich obserwacji to <laughs> mogę powiedzieć, że bardzo skutecznie jest, tylko tu nie ma miary na to właśnie, nie wiadomo jak to zmierzyć, ale jest tak zwany zdrowy rozsądek i zdroworozsądkowe myślenie, podchodzenie, a czy też mówiąc inaczej, przewidywanie skutków swojego postępowania lub niepostępowania jakiegoś, prawda? Bo to przewidzenie skutków, zastanowienie się przez chwilę, co się może wydarzyć, jeśli ja coś zrobię, lub co się może wydarzyć, jeśli ja czegoś nie zrobię, jeśli ja na przykład tych mebli nie pochowam gdzieś, czy tego grilla, czy tego parasola, co się może wydarzyć, jeśli ja będę sobie chodził na grzybach, będę na grzybach, super, jest bardzo fajnie, przyjemnie, ale jeśli tam będę palił, prawda, papierosy, no to są właśnie takie przewidywanie tych swoich, jestem gdzieś nad wodą, nad jakimś jeziorem, który jest otoczony lasem, ale ja muszę koniecznie rozpalić tam grilla, prawda? Bez tego się nie da. Gdzieś tam w środku lasu, prawda? Piękny teren, grill, ognisko. To są właśnie takie, to jest właśnie to przewidywanie ewentualnych skutków mojego postępowania. I to jest chyba najlepsza recepta i taka rada na bezpieczeństwo, no bo ta druga strona medalu, no to już są, że tak powiem, sankcje, no bo wiele naszych zachowań, postępowań jest ograniczana przepisami oczywiście, prawda?
Kodeksem i taryfikatorem odpowiednim.
Kodeksem, przepisami, taryfikatorem. No jest to, są pewne wyznaczone w przepisach odległości, używanie właśnie tego otwartego ognia od lasu, powiedzmy tam 100 metrów, czy stogowania, no są. To wszystko jest w przepisach, owszem, ale kto o tym pamięta? Tego na co dzień no, nie sprawdzamy, nie uczymy się tego. Jest to wszystko w jakiś sposób skodyfikowane ale żeby tym jednym zdaniem, ale nie w tym rzecz.
Nie w tym rzecz. To nie w tym, żeby.
Rzecz w tym, żeby przewidywać, umieć przewidywać i starać się przewidywać skutki naszego postępowania.
Do tego przewidywania zdrowego rozsądku i braku pośpiechu ja życzę naszym słuchaczom. Bardzo dziękuję panu za dzisiejszą wizytę w studio. Przypomnę, że moim i państwa gościem w dzisiejszej audycji Gość Dnia był młodszy brygadier Grzegorz Pawlicki, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Powtórka naszej rozmowy dzisiaj o godzinie 22:30, natomiast na kolejnego gościa dnia zapraszam państwa jak zwykle o 13:10 już jutro. Do usłyszenia, Edyta Szewczyk.